Witajcie! No, słońce tak świeci, w okulary musiałem założyć, ale to wygląda, że bardziej cisza przed burzą. Wieje jak diabli, temperatura się mocno obniżyła. Chyba może nawet śniegiem sypnie. A ja też spowoduję małą burzę, bo dzisiaj wam opowiem, dlaczego Thermomix jest lepszy od Monsieur Cuisine. W szczególności najnowszy T M sześć. I co? Co? Ciśnienie się już podniosło? Bo możecie zapytać, jak to? Przecież Thermomix silnik pięćset watów kosztuje trzy razy więcej, a potrafi dokładnie to samo. No, jak używaliście trochę dłużej Monsieur Cuisine, to pewnie nie jedni z Was zauważyli komunikat o przegrzaniu się silnika. Możecie się zastanawiać, jak to silnik dużo mocniejszy, a się przegrzewa. A no tak to, w obu urządzeniach są całkiem inne silniki. W naszym Monsieur Cuisine mamy klasyczny silnik szczotkowy, komutatorowy, jak właściwie w każdym tańszym urządzeniu A G D, w wiertarkach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w Thermomixie już jest nowoczesny, sterowany cyfrowo silnik bezszczotkowy. W takim silniku generalnie nie mamy styków i szczotek, tylko uzwojenia są zasilane sekwencyjnie przez specjalny sterownik. Do tego są zamontowane czujniczki Halla, które określają dokładnie, w jakim położeniu jest wał. No bo generalnie chodzi o to, żeby te uzwojenia, magnesy przełączać bieguny w odpowiednim tempie, w odpowiednim położeniu wału, tak żeby go przepychać dookoła, a nie żeby nam się zatrzymał w miejscu i tylko tak drgał. Co czasami można zauważyć przy niektórych silnikach, jak padnie sterownik. No i generalnie przy takim silniku bezszczotkowym mamy dużo skuteczniejsze przekazanie, czy raczej zamianę energii elektrycznej w energię mechaniczną. A co znaczy ta skuteczność? Ano to, że aby osiągnąć te same obroty, no nie tylko obroty, aby osiągnąć właściwie tą samą moc, potrzebujemy wpompować więcej energii elektrycznej przy silniku szczotkowym niż w bezszczotkowym, a objawia się to tym, że też taki silnik nam się mocniej grzeje. W szczególności jest to bardzo istotne przy niskich obrotach, no bo ten wał wolniej przepychamy, te cewki dłużej są zasilane, bardziej się nagrzewają. No i inna rzecz jest w takim silniku bezszczotkowym, w związku z tym, że mamy czujnik Halla, jeżeli nam się silnik zblokuje, no to układ automatycznie od razu to wykrywa i potrafi odciąć zasilanie i zapobiega przegrzaniu się silnika, a tym bardziej jego spaleniu. Przy silniku Zwykłym szczotkowym niestety tak łatwo się nie da, czyli generalnie albo się opiera na pomiarze prądu, a najczęściej stosuje się prostą metodę na pomiarze temperatury uzwojeń. Prosty termik. No i stąd te komunikaty przy wyrabianiu ciasta, w szczególności jak ktoś próbuje dwa ciasta pod rząd wyrabiać albo dwa razy większą porcję, że urządzenie się przegrzało, należy je wyłączyć, odczekać, aż się wychłodzi. No, przy wyrabianiu ciasta na domiar złego, nie dość, że te uzwojenia nam się mocniej grzeją, to jeszcze wał się obraca z mniejszą prędkością, a na tym wale mamy osadzone takie śmigiełko, które powoduje wymuszony obieg powietrza, który chłodzi te uzwojenia. Czyli tam się pętla nam zamyka. Mocniej się grzeje, a słabiej chłodzimy, no i problem gotowy. Także nie do końca jest to przemyślana konstrukcja. No w najnowszych urządzeniach podobno wstawili wentylator elektryczny, który wymusza obieg powietrza niezależnie od prędkości silnika. Także jak macie okazję, to starajcie się kupić najnowsze urządzenie. A ci, co już mają, no to niestety muszą z tym żyć. Ale mamy trzyletnią gwarancję. Jak się silnik spali, najwyżej będzie trzeba urządzenie wymienić. No i to właściwie wszystko, więc jak widzicie, w T M sześć w Thermomixie jest troszeczkę lepszy silnik. Chociaż lepszy byłby, jakby był bezszczotkowy, ale też o mocy osiemset watów. Wtedy byłoby idealnie. Ale z drugiej strony, czy za taką drobną różnicę warto dopłacać, właściwie zapłacić trzykrotność ceny Monsieur Cuisine? No nie wydaje mi się. Jak ktoś potrzebuje przemysłowo mielić duże ilości w dużym tempie, na przykład robić tam kilogram, dwa kilogramy naraz masła orzechowego, no to czy jedno, czy drugie urządzenie, prawdę mówiąc, i tak by sobie nie dało rady. Do takich celów warto zakupić na przykład Blendteca, który tam ma chyba z dwa kilowatogodziny mocy. Zresztą możecie sobie zobaczyć na internecie, że to urządzenie potrafi zmienić praktycznie wszystko, oprócz Nokii trzydzieści jeden dziesięć, która jest niezniszczalna. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i, i widzimy się ponownie wkrótce.